Gdzie są moje klucze? Dobrze, ostrożnie. Najważniejsze jest, żeby nie zgubić niczego. Ach. To się zawsze tak kończy. Ha, a jednak naklejki to dobra rzecz. O. Tutaj są. Jakie to oślepiające. Ech. Jest spoko. Nic nie widzę.
A, moje oczy!
O, szkoda.
Co tu się dzieje?
Mój ulubiony plecak. O, przepraszam. Twój plecak, podobnie jak ty, powinien zostać wyrzucony dawno temu. Ty i twoje bogactwo jesteście niebezpieczni.
Moja głowa!
Po prostu jest o nas zazdrosna. Mój skarb. Ona go całuje? Tak. Myślisz, że skoro jesteś bogatsza, możesz zrobić wszystko. Aha. Chcę imprezę. Widziałaś to? Teraz ty. Spoko. Chcę imprezę. La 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 la. To obciach. Niedobrze mi. Dziękuję. Mam nadzieję, że już się nie zobaczymy. Ale jesteśmy w tej samej klasie. Tak. O, to mi się przyda. O, to twoje. Powinnam iść.
I tak, upraszczając to wyrażenie, dochodzimy do wniosku, że kwadrat nóg.
Co to jest? O, wow. <laughs> Spójrz na ten róg. O. <laughs> Nie ochlap nikogo. <laughs> O, czy to jest jakiś trend, co? <laughs> Jak? Co? <laughs> Nie, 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 nie. Muszę to szybko naprawić.
Muszę to szybko naprawić.
Panie Poltku, czy mogę wyjść?
Panie Poldku, czy mogę wyjść?
Ha? Tak, dokąd?
Do toalety.
Do toalety.
Tak, idź już.
A! Kto to?
A, rozumiem. Co tam masz?
To.
O, ojejku, to okropne.
<laughs>
Nie martw się, naprawimy to. Dobrze. Teraz to. A, aha.
No i jak?
Jest inne rozwiązanie. Mhm. Proszę bardzo, chyba się udało.
Trzymaj.
A, aha. Albo nie.
I myślisz, że to wystarczy?
Zrobiłam, co mogłam.
Nie. Nic nie zrobiłaś.
Niech ci będzie.
Ech, co mam zrobić? Jak ja teraz pójdę do szkoły? Myślę, że już coś wymyśliłam.
No już. Jeszcze. Muszę to naprawić. Aha. Ha, i kto teraz jest brzydki? Ha. O. Pryszcze są teraz modne? O nie.
<laughs> Trendy się zmieniają, a pryszcze są teraz modne. <laughs> Patrz, ja też mam pryszcza. Mały, ale pryszcz.
<laughs> Patrzcie, ja też mam.
Kochanie, jest fałszywy. Ten jest prawdziwy. <laughs>
Mam nadzieję, że ta moda szybko się zmieni.
No już. Witam, panie Poltku.
O, Lusiu, co byś chciała?
Chcemy poznać ocenę z testu. Kto kupił nowego iPhone'a? O, czyżby ja?
O, wow! To naprawdę istnieje?
Wow!
Czy możemy... Przestań.
A!
Możecie popatrzeć z daleka.
Ha.
Nie wszyscy naraz. Możecie popatrzeć przez 5 sekund.
Stój! Jestem nauczycielem, a ja jestem pierwszy. O!
A, mogę... O, <laughs> ty. Ty masz nie patrzeć. Zepsujesz go spojrzeniem.
O!
<laughs> Co?
<laughs>
Dlaczego? <laughs> Ja też mam telefon. Ale jest okropny. O nie. Teraz w ogóle nie mam telefonu. O. To najgorszy telefon w historii? Nie. Dostanę iPhone'a. Dobrze. Zobaczmy. Ile to kosztuje? $1200? Skąd ja wezmę takie pieniądze? Otwieraj! Ile można tam siedzieć? Zajęte! A może? Długo jeszcze? Chcę siusiu!
Czas coś zarobić.
Chodźcie. A, wejście jest płatne.
Aha. Takie są zasady. Chcesz siusiu, to płać.
No dobrze. A, co tu się dzieje? Ja pierwsza.
Hej! Dolar, 2. O! 100, 200, 300, 1100, 1200. Ktoś będzie miał nowego iPhone'a. Woohoo!
$10 wejście?
Jest opłata za wejście.
Panno Alu.
Cześć. Była opłata. Ale teraz nie ma opłat. I po krzyku. <laughs>
<laughs>
<laughs> Kogo my tu mamy? Nowa sprzątaczka. <laughs>
O, Zosia, czy mogę zobaczyć twojego nowego iPhone'a?
Nie.
Dobrze.
Dobrze, gdzie jest mój skarb? O, a. Aha.
Nie.
Gdzie jest moje ulubione jabłuszko? Tu jest. Jabłko, jabłko. Nie dzisiaj. O, tak, czekam.
Ha?
Nie jest miło zabierać rzeczy innych ludzi.
No dobrze. O,
Cześć, jestem twoją nową sekretarką. Wspaniale. O. Aha.
Tu, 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 tu. Ach, dobrze, oddajcie testy.
A, e, ha, ha, a.
Heh, co to? To matematyka, a nie zajęcia plastyczne. Zobacz, jak schludna jest Zosia.
Ale nawet tego nie napisała.
Ta, nawet tego nie napisała.
Kto to zrobił?
Twoja kawa. Panie Poldku, kawy?
Nie dziękuję.
Kpijcie sobie.
Możesz przepisać po zajęciach. To wszystko, możesz iść.
A.
Oho, widzę, że zostaliście przyjaciółmi.
Tak.
Dobra robota.
Tak.
Przy okazji mam dla ciebie wiadomość. Ogłaszamy konkurs na studenta roku. I oboje uczestniczycie.
Że co?
Że co?
Radzę się przygotować. Powodzenia!
O, dziękuję.
Oddawaj! Daj mi to!
Ja to dostałam. Aha.
Zobacz, co zrobiłaś!
Ale teraz każda ma swoje. Cóż, radzę się przygotować.
Konkurs się rozpoczyna!
Sama wiesz, że jestem lepsza w testach niż ty.
Ha! <laughs> Nie.
Przypomnij sobie, co mówił nauczyciel.
Powiedziałem wam, żebyście słuchali uważnie.
A.
Geometria, <laughs> chemia, <laughs> algebra.
A. A je. A. O. O. A. O.
Ja jako zwycięzca muszę wyglądać oszałamiająco.
Gotowe.
Na twoim miejscu nie byłabym taka podekscytowana. Jesteś za późno!
To nie fair!
Sądziłaś, że jestem tak biedna i głupia jak ty, co? Tak przy okazji. Co z twoim testem? <laughs>
O, aha.
Panie Poldku,
Ha!
To straszne!
ale wszystko jest poprawnie. Proszę sprawdź.
Zosia wygrywa pierwszą rundę.
Tak.
Round two. Wyzwanie siłowe. Szykujcie się wszyscy!
Tutaj nikt ci nie pomoże. Ha, nie kpij sobie, kochana.
Zaczynaj! Zaczynaj!
Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa.
Wow! Nie tak szybko! Stój!
Cóż, rakieta! To wszystko?
Już, chwileczkę. To wszystko.
Ona jest potworem!
To wszystko!
To wszystko.
No, podsumujmy. Ważenie.
Tak!
Chyba mamy zwycięzcę!
Czekaj, nadal tu jestem.
Ha, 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 ha.
Tego można było się spodziewać.
A, aha, zapomniałam czegoś. Mhm. A. No. Tak, to tyle.
O nie!
O nie!
O!
<laughs>
Wow!
Ha!
Głosujmy, głosujmy!
Bardzo ciekawe.
Dajcie mojej popularności łapkę w górę. Za każdy głos dostaniecie stówę. Wow!
Wow! Ekstra!
Aha. Przerażasz mnie, nie głosuj. A co ze mną? Szybciej.
Może dasz łapkę? A, nie wygram tego konkursu, ale mogę poznać prawdziwych przyjaciół.
A pieniądze? No już, już. Jak wygram, to o tym pomyślę. Aha.
O, i gotowe. Kto zostanie moim przyjacielem i dostanie odpowiedzi na test? Testy?
Testy! Woohoo! $100.
O, nie.
Hej! Dokąd idziecie?
Ha!
Lubię cię.
Daję ci lajka. Dziękuję. Ja też.
O!
Dziękuję wam. To zaskoczenie. Jesteśmy przyjaciółmi? Ha! Najlepszymi. Ha! Wow!
<laughs> I tak ja wygrywam. A wy jesteście przegrywami.
Mamy ładne przypinki.
Dzięki! Sama je narysowałam. Puchar oczywiście nie jest złoty, ale to wystarczy. Kwiaty nie są za dobre. Możecie powitać najlepszego ucznia w szkole. Hm? Hej! Halo, mówię do was!
Oto ona!
Ha! Alu! Ha, ha!
Jest taka dobra. Kibicowałam tylko tobie.
Ale przegrałam.
Dla nas jesteś zwycięzcą.
A,
Proszę bardzo.
ja tak wam dziękuję.
No co wy, patrzcie na to! Aha, aha. O, iPhony dla każdego. Hm?
Jesteś taka fajna.
O, wulkan!
O, gdzie? Tam nic nie ma.
Jesteś obrzydliwa.
I jesteś kłamcą.
Dlaczego nie pójdziemy do stołówki? Świętujmy!
Tak.
Tak!
Tak!
Woohoo! Gdzie? Dokąd idziecie? A co z sesją zdjęciową? Nie mam sesji. Nie mam przyjaciół. Jestem sama. O co chodzi? Co to jest? Ha? O, proszę, to jest dla ciebie.
To dla ciebie!
Proszę bardzo, nie
Powinniśmy! Dzisiaj
<laughs> O.
musieliście.
świętujemy!
Nie, nie, trzymaj.
O. Myślę, że brakuje tu jednej rzeczy.
O, nie rób tego, Zosiu. O, jak to?
O. To chyba jest twoje.
O, a co z tobą?
Ja już mam nagrodę. Jeśli nie masz nic przeciwko.
Nie, nie mam.
O.
Wow!
Mam drobny prezent dla wszystkich. Przynieś to.
Uhu!
O.
Ła, czy to już pora obiadu?
Czas przyjaciół!
Czas przyjaciół. Aha.
O!
O, lubię te dziewczyny.
O!
Tak!